Moi drodzy, mamy już telefoniczne połączenie z Maćkiem Baranem. Witam, Maćku.
Witam serdecznie.
Maciej Baran, pilot rajdowy Michała Sołowowa. Powiedz, czy wynik rajdu pierwszej eliminacji, pierwszej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski jest dla Was szczęśliwy, bardzo szczęśliwy, czy też umiarkowanie szczęśliwy?
Myślę, że to, myślę, że to trzecie stwierdzenie, umiarkowanie szczęśliwy, jest najwłaściwsze. Pierwszy dzień był naprawdę emocjonujący i naprawdę dla nas bardzo dobry.
No to idealny początek mistrzostw, tak można powiedzieć. Gdybyśmy rozmawiali w sobotę, no to on byłby bardzo szczęśliwy ten rajd dla Was, prawda?
Tak, wygranie pierwszego dnia, cały dzień walka, naprawdę, naprawdę fajnie. Natomiast drugi, drugi dzień przegraliśmy po prostu z pogodą. No, spodziewaliśmy się opadu śniegu, ale nie takiego i, i nie tak intensywnego, nie takiego wiatru, który całkowicie zasypał miejscami drogi. No i po prostu no, musieliśmy, <laughs> robiliśmy co w naszej mocy, więc
To i tak chyba całe szczęście, że, że nie popełniliście błędu, no chociażby pomyłki, zjechania z drogi jakiegoś, jakiegoś grubszego. Przecież e, no, na tych trasach momentami naprawdę niewiele było widać.
bardzo łatwo, bardzo łatwo było błąd, bardzo łatwo było wypaść. Robiliśmy co w naszej mocy. Na koniec dnia próbowaliśmy dogonić jeszcze w klasyfikacji rajdu, przeskoczyć Michała Bębenka, który na pierwszej pętli nam mocno odskoczył. No, nie udało się. Skończyliśmy w efekcie na trzecim miejscu. Myślę, że jest to całkiem przyzwoity wynik, że te różnice w punktacji Mistrzostw Polski nie są duże i że nic, ten pierwszy rajd tak naprawdę o niczym nie świadczy.
Różnice w punktacji, tak jak powiedziałaś, nie są duże, no i wszystko jeszcze się może wydarzyć, a ten sezon zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie. Zaczęliście y, tradycyjnie sezon, jak co roku, od dalekiej, dalekiej północy. Powiedz, jak mocno taki rajd różni się od rajdu zimowego w naszym kraju?
O, różnica jest dramatycznie duża. To jest, myślę, że to jest takie porównanie, jak moglibyśmy porównać nasze polskie rajdy asfaltowe do rajdu Mille Miglia czy rajdu Madery. Jest to niby ta sama nawierzchnia, ale różnica jest naprawdę znaczna. Po pierwsze, nawierzchnia jest bardzo twardy, zmrożony szuter, jeżeli w ogóle występuje, natomiast w większości przypadków to jest gruba warstwa lodu, czasami śniegu.
Mhm.
Długi kolec, który daje zupełnie inne poczucie gripu, zupełnie inne prędkości, bo jeździ się dużo szybciej w, w Finlandii, są dużo szybsze O S-y, dużo dłuższe. Ostatni O S z tegorocznego rajdu Arctic miał czterdzieści sześć kilometrów. To jest naprawdę co jechać. Widoki, które tam są, konkurencja, konfiguracja dróg, no to jest coś nieporówny-, nieporównywalnego zupełnie. Naprawdę polecam każdemu. Ja wiem, że może się wydawać, że to jest, że to jest bardzo daleka wyprawa, ale jeżeli ktoś ma taką możliwość, czy, czy kierowca, czy, czy kibic, żeby pojechać przy okazji, potraktować to jako, jako taki wyjazd trochę wakacyjny, Odwiedzić Świętego Mikołaja i zobaczyć rajd Arctic to jest naprawdę coś wyjątkowego.
Duża wyprawa taka. Mhm. Zobaczyć i wystartować taki rajd, w takim rajdzie to, to jest coś i na pewno jest to dobry trening przed kolejnymi rajdami, także rajdami asfaltowymi, co tu, co tu dużo mówić. Maćku, takie pytanie o twoje początki jazdy z Michałem Sołowowem. Czy pamiętasz, jak to się wszystko zaczęło? Jak doszło do tego, że, że to ty usiadłeś na prawym fotelu tego właśnie zawodnika?
<laughs> Znali, spotkaliśmy się w Mistrzostwach Polski wtedy, kiedy, wtedy, kiedy Michał zaczął startować, czyli to był dwa tysiące pierwszy rok, pojawił się pierwszy raz na rajdzie krakowskim.
Mhm.
I w dwa tysiące pierwszym roku gdzieś po prostu jak, jak zawodnik z zawodnikiem poznaliśmy się. W roku dwa tysiące drugim mieliśmy okazję rywalizować jako, jako konkurenci. Ja wtedy byłem pilotem Zbyszka Gabrysia, Michał jeździł z Emilem Horniaczkiem i wspólnie walczyliśmy o bodajże tytuł drugiego wicemistrza w grupie N, jeżeli dobrze pamiętam. Ja z tej konkurencji wyszedłem, wyszedłem obronną ręką. Inna sprawa, że na skutek kilku awarii Michała. I w dwa tysiące trzecim roku w, Michał zaproponował mi start w takim okręgowym rajdzie ziemi lubelskiej.
Czyli taki rajd, można powiedzieć, testowy, testowy do tego, żeby zobaczyć.
Pojechaliśmy rajd testowy, tak.
Mhm.
Absolutnie profesjonalnie do tego podeszliśmy, czyli spotkaliśmy się e, tu na terenach niedaleko Krakowa. Pojeździliśmy trochę po O S-ach e, znanych nam obojgu z, z rajdu krakowskiego. E, ja musiałem zobaczyć, jak wygląda ten opis Michała. On chciał zobaczyć, jak się podoba mu, jak się jemu podoba moje dyktowanie w takim, nazwijmy to, na sucho i jazda na, na zapoznaniu.
Mhm.
Pamiętajmy, że były to czasy, że na YouTube nie można było oglądać onboardów innych załóg.
Tak, powtórek to nie było aż takie powszechne, prawda, tak jak dzisiaj.
Tak, były, były takie czasy kiedyś, że nie można było tego wszystkiego.
Mhm. Tak, tak. Podobno, podobno tak, podobno tak.
Podobno były. I potem pojechaliśmy jeszcze jeden testowy rajd Agapit i od rajdu Elmot zaczęliśmy wspólne starty w Mistrzostwach Polski. Naszym czwartym startem był, był pierwszy wspólny start w Mistrzostwach Europy, czyli rajd Polski, a naszym piątym wspólnym startem był start w rajdzie Cypru.
Czyli taki, taki można powiedzieć, dobry początek współpracy.
Mistrzostwa Świata. Więc zaczęliśmy, zaczęliśmy dosyć mocno, tak. I od tego czasu, od dwa tysiące trzeciego roku przejechaliśmy wspólnie, żebym nie skłamał, hmm, około stu czterdziestu rajdów.
Mhm. No to jest sporo i, i to jest bardzo ładna statystyka. A pytam się o to dlatego, że no, jesteś pilotem bardzo doświadczonym. E, no i jak tak jak w życiu każdego człowieka, szukamy chyba wyzwań, prawda? Co jest dla ciebie wyzwaniem, e, startując, e, startując w tej chwili właśnie z Michałem Sołowem, e, rywalizując w Mistrzostwach Polski i też w Mistrzostwach Europy? Jakie wyzwania stawiasz sobie jako pilot?
Też e, to jest, to jest i łatwe, i trudne do powiedzenia, bo jako zawodnik, jako, jako partner Michała, naszym wspólnym wyzwaniem jest zdobycie tytułu Mistrza Polski. To jest coś, coś czego nigdy nie zdobyliśmy.
Mhm.
Nie mamy tego tytułu w, w naszym dorobku i bardzo byśmy chcieli i od e, kilku lat staramy się coś w tej sprawie zrobić, ale nasza konkurencja jest bardzo mocna, więc, więc jest e, trudno. Natomiast takim moim osobistym wyzwaniem, znaczy może nie tyle wyzwaniem, co z czymś, co się staram ciągle robić, to jest dobre wykonywanie tej części pracy, którą, którą, którą ja wykonuję w zespole. Nie tylko pilotowania, ale też kilku innych rzeczy, którymi się zajmuję i, i to jest dla mnie wyzwanie, żeby, żeby nie było żadnych pomyłek, błędów, żeby nie było żadnych niezałatwionych spraw, żeby to wszystko grało, szło jak w zegarku i, i to jest takie moje osobiste wyzwanie codzienne.
Osobiste wyzwanie, a wyzwanie oczywiście na sezon dwa tysiące jedenasty to tytuł rajdowych Mistrzostw Polski, czego oczywiście Wam życzymy, ale po, po bardzo ciekawej rywalizacji, mam nadzieję. Pytania od naszych słuchaczy płyną i tych pytań, przyznam, jest bardzo, bardzo dużo. Pytania o Twoją profesję, pytania bardzo szczegółowe. Macie w swoim opisie ciekawą komendę opisującą zakręt. Pośród standardowych zakrętów opisywanych cyframi jest też słowo trudny. Jakie konkretnie zakręty, poza tym, że są trudne, opisujecie tą komendą i dlaczego brak przy nich cyferki opisujących kąt? To takie pytanie bardzo szczegółowe od naszego słuchacza.
Tak, a ja go bardzo łatwo wytłumaczę. Posługujemy się w zasadzie standardowym opisem kątowym. Jeden oznacza wolny zakręt, siedem to jest zakręt szybki, jeszcze poniżej wolnego jest zakręt, który nazywamy ostry, to jest zakręt, w którym musisz użyć hamulca ręcznego.
Mhm.
W odróżnieniu od niektórych kierowców nie mamy określeń plus minus. Często spotykamy się z tym, że kierowcy określają zakręty cztery plus, cztery minus, oznacza to jakby prędkość, kąt tego zakrętu, szybciej lub wolniej, analogicznie do plusów i minusów.
Mhm.
My nie używamy tego, Michał nigdy nie używał tego typu określenia. Dlatego w naszym opisie jakiś czas temu, dosyć dawno, pojawiło się słowo trudny, oznaczające nieco wolniejszy zakręt. cztery trudny, trzy trudny, pięć trudny i tak dalej.
Czyli można powiedzieć, że to jest taki minus.
To, to był taki, to jest taki nasz minus.
Mhm.
I teraz z analizy opisów z różnych rajdów i z różnych lat wyniknęło, wynik, nasuwał się wniosek, że najwięcej zakrętów statystycznie na rajdzie to są zakręty pięć trudny. W związku z tym doszliśmy do wniosku, żeby upraszczać opis, ponieważ ten opis nigdy nie jest skończony. To nie jest tak, że opis, którym się posługujemy dzisiaj, że on będzie taki sam za rok.
Mhm.
On cały czas ewoluuje, cały czas się zmienia, dążymy do jego upraszczania.
Cały czas nad tym pracujecie. Mhm.
W związku z tym e, zmieniliśmy zakręt pięć trudny na e, po prostu trudny i określenie trudny Michał rozumie jako Można to przetłumaczyć jako pięć trudny. I występuje to w zasadzie tylko i wyłącznie przy tym do określenia tego jednego zakrętu. Zdarza się czasem, że brakuje jednak gdzieś na odcinku w jednym, w dwóch, w trzech zakrętach czasami określnika trochę zwalniającego, dlatego czasami zdarza się, że przy zakrętach cztery i trzy również pojawi się komenda trudny, ale wtedy to brzmi w opisie trzy lewy trudny i jest jakby informacją o tym, że, że jest to trudniejszy zakręt. Natomiast informacja trudny lewy, trudny prawy to jest, to jest piątkowy zakręt, nieco wolniejszy niż ta prawdziwa piątka.
Niż ta prawdziwa piątka, a słuchamy cały czas Macieja Barana, który wyjaśnia, jak skomplikowany czasami jest opis, a czasami jak jest prosty ten opis, tak żeby ułatwiać komunikację pomiędzy pilotem i kierowcą. No to drugie pytanie tego typu. Musimy przebrnąć przez takie pytania bardzo, bardzo techniczne. Jest też kolejna komenda, jak pisze nasz słuchacz, em, która osobiście słuchaczowi bardzo się podoba i to jest komenda w chude. Po obejrzeniu onboardów, e, chociażby z Lotosu, nasuwa się pytanie, czy zdarzyło wam się na dość łagodnych i względnie szybkich e, zakrętach, na przykład czwórkowych, zakładając, że opis jest kątowy, które wpadają właśnie w bardzo chude partie, na przykład jakiś ciasny wąwóz w lesie. E, czy celowo zdarzyło wam się obniżać kąt zakrętu, żeby zdecydowanie zwolnić na takiej trudnej partii?
Yy, nie. Michał ma zasadę nieokłamywania w opisie.
Mhm.
Yy, w efekcie oczywiście są takie miejsca, które ze względu na konfigurację drogi jedzie się wolniej i do tego służą komendy ostrożnie, w chude, nie wypuszczaj, czy podbija, jakieś tego typu rzeczy.
Mhm.
One, one informują o konfiguracji, o, o tym, o otoczeniu, o tym, co jest na zewnątrz zakrętu i one powodują wolniejszą jazdę same z siebie. Natomiast nie, Michał nie oszukuje w opisie, ponieważ kąt zakrętu jest niezmienny, jest po prostu taki, jaki... Nie ma to znaczenia, czy ten zakręt jest na dwumetrowej drodze, czy na sześciometrowej drodze. Ten kąt zakrętu, kąt wychylenia kierownicy jest dla niego taki sam, więc
Jest taki sam. A czy tobie zdarza się na przykład, kiedy widzisz, że coś w samochodzie dzieje się w zbyt szybkim tempie, czy też coś jest, no może nie tak, czy zdarza ci się lekko okłamać Michała?
jest to niemożliwe. Nie można zrobić czegoś takiego. No, rozumiem, że
Nie, wielu pilotów robi tak, że, że widzi, że tempo jest za duże, że kierowca jest zdenerwowany jakąś inną sytuacją, no i nasuwa, nasuwają się pewne takie wnioski, że być może lepiej jest nieco tego kierowcę przyhamować przed, przed kolejnymi zakrętami.
no, szczerze powiem, nie zdarzyła mi się taka sytuacja i z żadnym kierowcą, z którym jeździłem, nigdy nie, zmieniałem opisu w czasie jazdy tylko po to, żeby go, żeby go zwolnić.
Mhm.
Jedyne dopuszczalne dla mnie ingerencja w opis w czasie rajdu to jest ingerencja, którą dokonuję w czasie pierwszego przejazdu O S u. Jeżeli jedziemy, to dotyczy szczególnie rajdów, w których nie jedzie, nie jedzie się jako pierwsza załoga. Jeżeli jedzie się jako pierwsza załoga, raczej ta droga jest taka, w większości przypadków taka jak na zapoznaniu. Natomiast w rajdach, w których jedziesz jako piąta, dziesiąta, dwudziesta załoga w Mistrzostwach Świata, może się wydarzy, może się zdarzyć, że są pułapki niebezpieczeństwa na drodze, które nie, nie były zapisane, nie było ich, one nie istniały w czasie zapoznania.
Mhm. Mhm.
I wtedy mogę zapisać taki zakręt, jako oznaczyć go, zapisać sobie komendę piach, ślisko, lub wręcz zaznaczyć go, żeby go zwolnić i po O S-ie sprawdzam sobie, bo człowiek po prostu zapomina, to, to w ułamku sekundy jest notowane długopisem na O S-ie, dyktując inne komendy, po czym natychmiast o tym zapominasz, że coś takiego zrobiłeś, więc po każdym O S-ie przekartkowuję sobie ten, ten zapis, żeby zobaczyć, czy mam coś zaznaczone długopisem.
Że jest możliwość pojawienia się takich. Mhm.
Jeżeli coś jest zaznaczone długopisem, to czytam sobie całą linijkę, konsultuję z Michałem i analizujemy, dlaczego ja wprowadziłem jakąś zmianę, bo ja po prostu tym już nie pamiętam, bo działo się to tak szybko i tyle rzeczy się działo na O S-ie, że człowiek o tym zapomina, więc analizujemy, dlaczego ta zmiana się, dlaczego ja coś zaznaczyłem.
Mhm.
On mówi, Michał mówi na przykład, nie przejmuj się tym, bo źle wjechałem w zakręt, byłem za bardzo po lewej stronie, za bardzo wcześnie wjechałem w zakręt, dlatego mieliśmy problem na wyjściu.
Mhm.
To nie jest problem zapisu, tylko mój problem zjazdy na przykład. Albo faktycznie jest tam bardziej ślisko niż myślałem, to popraw to, zapisz, że jest ślisko, albo wręcz obniż ten zakręt, bo faktycznie nie możemy tak szybko jechać, tak? Albo coś, coś zrób z tym zakrętem.